Witam wszystkich w następnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda w sieci DMR pogoda typu metar z lotniska. Ja mam tutaj pogodę, akurat będę Wam pokazywał z lotniska na Rębiechowie w Gdańsku. Także wchodzimy w message, wysyłamy na ten numer metar EPGD, przykładowo Gdańsk, resend, sending. O, nie chcę wysłać, dobrze. To jeszcze raz go zrobimy. Wysłało. Dostajemy informację zwrotną z EPGD, czyli z lotniska Gdańsk, Rębiechowo. EPGD, EPGD 27 11 30 Zulu. Tutaj informacje. Jeszcze raz to Wam pokażę. No, tak wygląda właśnie informacja z lotniska z Gdańska. Możemy nawet otrzymać informację o stanie pogody z innego lotniska, z Krakowa, z Poznania, z Wrocławia, czy tam z Babimostu i innych części kraju. Tak to by wyglądało tutaj w sieci DMR. Pogoda z lotniska. Zapraszam do subskrybowania i komentowania mojego kanału. Pozdrawiam, 73 SP2 Stefan Adam Roman, SP2 SAR.